Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera i jego poziomów bonusowych. Tym razem ogramy chyba kolejny poziom, jaki nam tu wypada, czyli... No ten już ograliśmy. Pustynię też ogrywaliśmy chyba wcześniej, tak. To też bez sensu. Niech będzie ambulans polowy, czyli nasz poziom z wojny secesyjnej. Oczywiście misji na karty tutaj nie wykonamy, bo ja nie mam po prostu jak wyrzucić kart przed rozpoczęciem tego poziomu. To w ogóle mi nasunęło taką myśl, że jest bezsensownym dawanie takiej misji na poziom, w którym ja nie mogę nawet ingerować w ustawienie kart. No ale dobra. No ciekawa wiadomość na przywitanie.
Bardzo ładne.
A, jest nasz poziom wo- z wojny secesyjnej.
Interesujące. Nie wystawiaj mojej cierpliwości na próbę. Uznaję cię oczyszczonym.
No i dobra, pierwsze miejsce mamy oczyszczone. Ogólnie to podobnie jak w japońskiej masakrze, jestem jak najbardziej za dodawaniem e, poziomów z wojny secesyjnej, tak samo jak poziomów azjatyckich, bo to jest po prostu coś, czego mi brakuje w wielu grach, aczkolwiek w Overdose'ie, no właśnie, w Overdose'ie to mi się ten poziom nie podobał, ale co najciekawsze, nie ta część początkowa, tylko im dalej, tym było gorzej według mnie.
Łupy wojenne.
Dobra. Tutaj oczywiście mamy reskiny pajaców z tego, z normalnego Painkillera.
Trzeba było zostać z mamą.
W sumie dziwna sprawa, że my walczymy tutaj z żołnierzami Unii. Zwykle to konfederatów się przedstawia jako tych złych. Aha, no, no właśnie dochodzimy do miejsca, które mi się bardzo nie podobało. To miejsce jest tutaj, gdzie jest ten ostrzał artylerii. Jest ono
Nie pamiętam, dobry, a kto zły, ale to ja mam swoje.
przejebane. I to nie ci goście mnie teraz zlali tak mocno, tylko jakiś gnoj postawił tam typa strzelającego. Gwoździarką chyba.
Masz, żryj.
O, piesek biegnie.
A masz, pokrako.
O.
Nadchodzę.
No kurwa macia, ty skąd?
Nie ma litości.
Następny się tam pojawił.
Będzie twój wyrok śmierci.
Weź się pierdol.
Śmierć, śmierć, śmierć.
Dobra. Jakby ktoś się pytał, czemu tak statycznie gram, no to dlatego właśnie, że tutaj jest ta artyleria, która mogłaby mnie zmieść z powierzchni ziemi.
Miasto moje.
Mamy sekret, którego nie powinno się nazywać sekretem, bo jest tak dobrze ukryty. Ale dobra. Mm. Jakiś pacan się pewnie gdzieś zablokował. Więc ja save'nę i będę sobie biegł.
To się może przydać.
Pies się zablokował. Dobra. Dobra, sekretów mamy, o kurwa, dziesięć. Ale to ktoś już odfrunął.
Bardzo ładne.
Yy, dobra. Ogólnie widzę, że tutaj nam chyba Lotar ograniczył ilość tej artylerii pojebanej, ale... Kurwa, ale zawsze ją pamiętam, bo jest tak pojebany pomysł jak te komety w kataklizmie. To ktoś miał po prostu nasrane we łbie, kto robił tego overdosa z tym pomysłem. To jest... No ja tego na przykład nie rozumiem pomysłu. To jest chore według mnie. No nigdzie w oryginalnym Painkillerze... Kurde, odruchowo naciskam R, bo w, w, w tym, w reloadzie mam zmianę trybów pod R chyba. Mi się tak to kojarzy. A wiem, że tu jest sekret, nie? Kurwa mać. Dawaj. Abym tylko wylądował na wagonie, to już będzie dobrze. O.
Strona To bilet w jakieś przyjemniejsze miejsce?
No i zajebiście. Zresztą popatrzcie na to. To ma być artyleria. Kurwa pionowo spadająca w dół. A na pewno artyleria z wojny secesyjnej, która strzelała po paraboli, a nie kurwa pionowo. What the fuck? Jezu, jakąś pętlę wpadłem, ale... No. Lotar, halo, ty to chyba widziałeś o tym, czy nie? Bo tutaj jest jakaś amunicja, czyli w teorii ktoś tu był.
Teraz to moje.
Dobra, spróbuję się wydostać. W tej pętli... O dobra, udało mi się. Nie wiem, coś mnie kurwa podbijało. Nic nie mogłem zrobić. No, lecimy dalej. No kurwa mać, no żartujecie? Dobra, to są zbagowane wagony z tamtej strony. Musimy zejść tam, gdzie wlazłem, dobra. Nie, no to jest ściana jakaś przy, przy wagonach. Ja nie wiem, co to jest, kurwa. Szybko. Żeby nie tracić masy hapeków. Czyli co, my tutaj wa- walczymy Beliarem po stronie Konfederacji.
Warto było cierpieć.
No, ciekawe.
Nie ma bólu, nie ma współczucia, nie ma litości.
Dobra. Eee, wiele razy pod filmami Lotar mi pisał, że utrudniam sobie rozgrywkę nie, wyłącza, nie wyłączając tych wędrujących dusz. A po cóż miałbym je wyłączać, skoro to jest automatycznie włączone? Zapytam. Po co dodawać jakiś feature, który ja muszę wyłączać, żeby gra była łatwiejsza? No. Nie lepiej jak coś się dodaje, co wiadomo, że będzie komuś może przeszkadzało, czy utrudniało grę, to można to wyłączyć. I tylko napisać, że może sobie ktoś włączyć, jak będzie chciał, a nie z automatu dawać włączone. Jest włączone z automatu, więc no gram z włączonym z automatu. W ogóle ciekawa sprawa, że te wędrujące dusze, no to to jest jak najbardziej spoko pomysł, tylko dlaczego one anulują działanie łapacza dusz? O co w tym chodzi? Dlaczego wędrująca dusza nagle staje się odporna na działanie tego promienia? O, o, czy to jest jakiś nieprzewidziany skutek, czy po prostu Lotar nie pomyślałeś o tym, jak będzie to razem wyglądało?
Nie znasz mojego gniewu.
Co to za goście są?
A, dobra, ja wiem co za goście. Chyba ich widziałem w jakiejś... Necrovision byli? Nie. Skądś ich kojarzę, kurwa, ale...
Nie ma współczucia, nie ma litości.
Nie wiem skąd. Dobra, wypieprzaj z tym. Ale nowy przeciwnik też. Duży, duży plus, bo już mam dosyć tych odświeżanych kotletów. Yy, dobra, tu pewnie będzie sekret gdzieś. To pamiętam, że to był. Ten ambient mi troszeczkę przy, <laughs> przypomina Heroesa trójkę. Ale to może mi się tak tylko wydaje. O, jest sekret. Dobra, mamy trzy sekrety. Pewnie w forcie będzie ich więcej. No a jak? Będziemy szturmowali fort amerykański. No to zdecydowanie po stronie Konfederacji walczymy.
Nie dajesz mi wyboru.
Ej, dźwięki mają własne. Okej, okej. Okay. No tego miejsca nie lubiłem bardzo.
Trochę szacunku.
Kurwa mać. Żryjcie to.
Masz to, czego mi trzeba.
Dobra, będziemy trzymali dystans.
Mam tu coś dla ciebie. Dzięki. Czy dostanę za to bilet w jakieś przyjemniejsze? Dostanę za to bilet w jakieś przyjemniejsze miejsce? Teraz moja kolej.
Trzeba było zostać z mamą.
No i dobra. Wszystko w normie. Znaczy wszystko do, w dobrej normie, bo spodziewałem się, że będzie o wiele gorzej z tym poziomem.
Bardzo ładnie.
Ale niepokoi mnie to, że nie mogę zlokalizować większej ilości sekretów. Yy, Na pewno w tym miejscu w forcie jest ich najwięcej. Jestem na sto procent pewny. Zaraz sobie sprawdzimy, czy nie ma czasem sekretu z tego. Jest! Już widzę te fale. Jest sekret Supernaturala, czyli już mamy... Albo go Lotar nam kopiował sekrety Subcia, albo po prostu mapa jest modyfikowana z Subcia, czego wcale nie czuć, bo w Subciu to była mapa no nieciekawa, tak jak w wszystkim Subciu. Yy, dobra, wiecie co, tędy spróbujemy się wspiąć. Ściana jakaś, czy kurwa? Schody tak. Ajajaj, pamiętam jak tam właziłem. Pamiętam jakie to było przyjemne. Maszowanie spacji do upierdolonej śmierci. Ach. Ja wiem, że trzeba po tych belkach skośnych tam włazić. Ale ja tam nie wejdę pewnie już. Już mi się to nie uda. Ale od czego mamy poszukiwacza? No. No widzę na pewno, że jest teleport tutaj. Jestem z tego sto procent pewny. Tabelka tutaj od tej strony. Nie. Czy to jakaś iluzja tylko? No iluzja jak nic, tu nic nie ma. Dobra, pierdolę to. No ale wygląda jak to jakiś teleport, kurde.
Wiem, że jeden sekret był jeszcze pod dachem. Tutaj o, się wchodziło. Ale tu mamy ścianę daną, więc my tu nie wejdziemy y, z poziomu tego checkpointa. Tu było jeszcze jakieś coś. Ta.
Bardzo ładnie.
Dobra, najwyżej sobie zawrócimy, bo mamy Abrahama Lincolna.
Trochę szacunku.
O kurwa, znowu te materiały wybuchowe.
Teraz moja kolej.
Nie, nie, nie. Dobra. Poszło do piachu. Dobra, już widzę, że tam na tym jest sekret. Na namiocie jednym.
Mam tu coś dla ciebie.
Ta ścierwa to wiadomo, będzie szybko załatwione. O ty szmato.
Nikt przez ciebie nie zginie.
O, są pielęgniarki, których tak YouTube bardzo nie lubi.
Nie pamiętam, kto jest dobry, a kto zły, ale to ja mam spluwę. Nie pamiętam, kto jest dobry, a kto zły, ale to ja.
Widzieliście, gościu mi rozwalił wejście, bo ja tam... Dobra, zaraz wam powiem, bo te szmaty mi nie dadzą się wysłowić nawet.
To jest zemsta. Ej, całkiem nieźle.
Nie ma wstawania.
No i dobra. O, od razu sekret zobaczyłem. No bo nam tu goście rozwalili wejście na górę. Tu mieliśmy takie skrzynki poukładane ładnie. Teraz podejrzewam, że musiałbym po tym włazić jakoś. Mm, jakoś mi się to nie uśmiecha.
Teraz to moje.
Piąty sekret. Tu była zbroja. Tak, w subciu tu była zbroja i tutaj też jest zbroja. Jest pojebane miejsce.
Interesujące.
Boże, jaki ten poszukiwacz to jest przydatna rzecz. Ty, ale to nie jest... To, to jest... A, nam się po prostu nie odpaliło za pierwszym razem. Pamiętam, że tam jeszcze coś było. Kurwa, Spider-Man w Painkillerze. Ale tam nic nie ma. Siedem sekretów. No stawiam, że w forcie są jakieś. No sobie zawrócimy najwyżej. Będzie ciężka walka bez kart.
Mam tu coś dla ciebie.
Dobra, szybko się przemieszczaj, Danielu.
Nie dajesz mi wyboru. Rozumiesz już? Całkiem nieźle.
Nie no, patrząc na buty, to jest ewidentnie pierwsza wojna światowa. Necrovision. Mobek z Necrovision, tylko po prostu musiałem go zapomnieć. No i co, zawracamy po sekrety. Ale powiem, że poziom no w znacznie lepszym stanie niż to, co było w Supernaturalu jest.
Tylko mi nie mówcie, że jakiś sekret zgubiłem na początku, bo się wkurwię. Będę musiał od nowa lecieć. No dobra, tutaj to ewidentnie zapomniałem, bo tu był sekret.
Masz to, czego mi trzeba.
Okej. A drugi jest pewnie na górze w tym budynku. Nie. Dobra, ja wiem już, co to za sekret. Kurwa, próbuję się dostać do środka. A tylko się spierdalam na dół. Wiecie co, ten sekret to jest rzeczywiście sekret z teleporta. Tutaj powinien być teleport. I mnie tam przerzucić. Ja jestem tego pewien teraz. No super. No chciałbym się teraz wydostać z tej pętli zniszczenia, ale chyba się nie wydostanę. Dobra. Na stówę widzicie, tu jest portal. Widzicie te takie zniekształcenia. To jest portal sto procent. Tylko że ja jestem na górze i on nic nie robi. Zajebiście. Kurwa. No tam nie zeskoczę. Z dołu widzę ewidentnie, że on jest tutaj gdzieś. No ale tam nic nie ma. Więc musimy po chłopsku się dostawać, bo... Bo się nic nie dzieje po prostu. Dobra.
Masz to, czego mi trzeba.
No mówię, poszukiwacz ratuje dupę i to ostro. Zajebiście, żem skoczył. Kurwa, jeszcze w te beczułki. No brakujące sekrety musi być gdzieś dalej. No i patrzcie. Idąc tokiem myślenia, że chciałbym kartę zdobyć na tym poziomie, spełnić misję, prawda? E, no to <laughs> sami widzieliście, do niektórych miejsc nie idzie się dostać bez poszukiwacza, a przynajmniej było to bardzo trudne. E, aha, tam się nam tunel otworzył. No w sumie to ma sens.
Dobra. Okej. Ciekawe mi tylko, czy ten tunel się otwiera dopiero jak grę ukończę, bo w takim wypadku to by było bez sensu kompletnie. No i dobra. Poziom ukończony z całą starannością. No i lecimy do końca. Dobra, poziom ukończony, sekrety znalezione. Wszystko ok, jak najbardziej. Poziom mi, że tak powiem, przypasował bardziej niż zwykle. A z tego odcinka to było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.